Dzyń, dzyń.
Słucham?
To ja. Przypomina pan sobie?
Oczywiście, tylko czy mógłbym wiedzieć, z kim mam przyjemność?
Ze mną.
A, tak, dzień dobry.
Dzień dobry. No więc jak pan zapewne pamięta, tydzień temu dzwoniłam w sprawie ogłoszenia mojego narzeczonego zresztą.
A, tak, tak, tak. Nie posiadam gotówki, oczekuję propozycji.
<laughs> Propozycji właśnie.
Tak, i przyszły jakieś oferty?
Nie uwierzy pan, ale tak, nie, to znaczy nie, nie, nie przyszła ani jedna.
Przyszły? Nie.
W tym ani jedna poważna.
Co, tego można było się spodziewać. I co zamierza zrobić pani narzeczony?
No, dać jeszcze raz ogłoszenie.
Identyczne?
N- niemal. To znaczy napiszę, że posiada gotówkę i oczekuje propozycji.
Aha. No, to zupełnie co innego. A skąd zdobył gotówkę?
No więc na razie jeszcze jej nie zdobył. I to jest jedyny problem, niestety.
<laughs> Ale dosyć istotny.
No pan jest naprawdę okropnym materialistą. No, najważniejsze dla pana, czy ktoś posiada pieniądze, czy nie.
Nie, nie, pani mnie nie zrozumiała. To,
Ja, ja w ogóle nie rozumiem mężczyzn, zwłaszcza mojego narzeczonego. Mówi na przykład, że kocha mnie, że jest mu ze mną dobrze, a mimo to yy, chce się ze mną ożenić.
to chyba zrozumiałe.
A ja właśnie, widzi pan, tego nie rozumiem. Skoro komuś jest z kimś dobrze, to, to dlaczego chce to zepsuć, zniszczyć?
Ale...
Nie, proszę pana, może pan ma argumenty, ale ja mam rację niestety. No, na szczęście mój narzeczony jest tak zapominalski, że dawno zapomniał, że chciał się ze mną ożenić. Prosił mnie o rękę jakieś dziesięć lat temu.
Tak.
Z, z jego pamięcią coraz gorzej. Wczoraj na przykład zapomniał w kawiarni butów.
Tak, to rzeczywiście dosyć roztargniony.
Hmm. Ale to, to jeszcze nie wszystko. Wczoraj zapomniał w kawiarni butów, a, a dzisiaj rano zapomniał, że ich zapomniał i, i włożył je. No normalnie.
Jak to?
Jest tak roztargniony, że rano zupełnie nie pamiętał, że wieczorem zapomniał w kawiarni butów i włożył je z przyzwyczajenia.
Tak, tak, przyzwyczajenie jest ponoć drugą naturą, ale żeby z przyzwyczajenia włożyć buty, których nie ma...
A jak się chce, to wszystko można niestety. Onegdaj na przykład wychodząc z domu zamiast parasola wziął lodówkę. Wszyscy patrzyli na niego jak na wariata, bo było akurat zimno, a on z lodówką jak ten głupi.
No, wie pani, gdyby wziął kaloryfery, też wyglądałby dziwnie.
Mimo że było zimno? No, no, o, oczywiście, pan ma rację, bo kaloryfery nie działają u nas. No, po, po co z nimi chodzić? Ale nie, ja w ogóle w innej sprawie dzwonię.
Tak.
W, w sprawie ogłoszenia. Potrzebna uczennica do zakładu fryzjerskiego na stałe lub przychodne. Wymagana znajomość literatury skandynawskiej. Znajomość języków obcych minimum trzech niekonieczna. Dzwonić.
Przepraszam, przepraszam, ale to znowu jakieś nieporozumienie. To nie jest moje ogłoszenie.
Na pewno nie?
Na pewno.
Ale to cudownie, bo zadzwoniłam tylko po to, żeby powiedzieć, że to najbardziej idiotyczne ogłoszenie, jakie czytałam. A, a czytam niemal wszystkie.
Ja rozumiem, ale...
A, a ja nie rozumiem, jak można dać takie ogłoszenie. Przecież to, to, to stek nonsensu.
Możliwe, ale ja...
No nie, niemożliwe. Na pewno. Po pierwsze, uczennica do zakładu fryzjerskiego na stałe lub przychodne, co to znaczy?
Nie wiem.
A widzi pan?
<laughs> A w ogłoszeniu wszystko powinno być jasne. A dalej. Do czego potrzebna, proszę pana, jest uczennicy w zakładzie fryzjerskim znajomość literatury tej skandynawskiej? No, do, do, do czego?
Co? Do czytania.
No powiedzmy, no, do, no tam, a, ale dalej. Znajomość języków obcych minimum trzech niekonieczna. Do, dlaczego tylko trzech?
Skoro znajomość języków jest niekonieczna, to jest nieistotne. Trzech czy czterech.
Ale to, to, to bardzo ważne. Czy ktoś nie zna tylko trzech języków obcych, czy czterech? Bo, bo, bo jeśli pan słucha na przykład nie zna tylko francuskiego, angielskiego i niemieckiego, to znaczy, że e, jeśli przyjdzie powiedzmy Włoch, który zna akurat włoski,
Co? <laughs> To się czasem zdarza, że Włoch zna włoski.
no więc właśnie, więc jeśli więc przyjdzie Włoch, który zna akurat włoski, to osoba, która nie zna tylko trzech języków, francuskiego, angielskiego i niemieckiego, to porozumie się z nim, nieprawdaż?
Niemieckiego to... Prawdaż, ale...
A, ale jeśli nie będzie znała czterech języków, to znaczy francuskiego, angielskiego i włoskiego, nie porozumie się z Włochem, nieprawdaż?
Niemieckiego, niemieckiego... Tak. Prawdaż, no, wie pani, chyba że ten Włoch będzie akurat znał polski.
A wie pan, że na to nie wpadłam. Chwileczkę. W takim razie trzeba dać ogłoszenie.
Jakie?
Potrzebny do zakładu fryzjerskiego Włoch. Wymagana znajomość języka polskiego. Widzi pan, jak to dobrze, że do pana zadzwoniłam.